Zwrócił uwagę na bardzo trudną sytuację, jeśli pan redaktor pozwoli, która ma miejsce szczególnie na naszym terenie. Jesteśmy jako województwo miejscem, gdzie po 1948 roku przewieziono bardzo dużo ludzi z akcji Wisła.
I z mniejszością ukraińską żyjemy ścianę w ścianę, drzwi w drzwi, po prostu.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Jednakże chciałem zwrócić uwagę, bo chyba nikt nie ma w regionie o tym odwagi powiedzieć. No jest pewna wrażliwość, która nie powinna być przekraczana. I dla przykładu, dzisiaj, akurat w rocznicę Krwawej Niedzieli, w ramach Dni Reszla zagra zespół Enej. I jak podaje Wiktor Poliszczuk, historyk ukraiński, w książce Dowody zbrodni OUN i UPA, wydanej w Toronto w 2000 roku, Enej to jest pseudonim Petro Olinyka, zbrodniarza z Wołynia.
Ale gdzie pan widzi tutaj problem, panie Piotrze? Mhm. Ale sugeruje pan, że naprawdę zespół chłopaków, którzy po prostu grają skoczną, popową muzykę, nawiązuje właśnie do takiej postaci?
Widzi pan, cudownie. I cudownie. I żeśmy o tej sprawie już kilkukrotnie mówili. Jak zespół powstał, to też tę wątpliwość podnoszono. Ale akurat dzisiaj, 11 lipca zagra Enej. Po co? Zwracam uwagę, to nie jest zakazane prawem. Oczywiście nie ma na to paragrafów. Ale po II wojnie światowej nikt już dzieciom nie nadawał imienia Adolf.